Zadanie szesnaste, zbiór zadań C K E, zadanie za trzy punkty, rozwiąż równanie, podane jest równanie, zapisz obliczenia. Gdy spojrzymy na nasze równanie, to zauważymy, że jest to równanie trzeciego stopnia. No i tutaj delta nie zadziała, bo delta działa, czyli rozwiązujemy równanie deltą, gdy jest kwadratowe, a gdy jest trzeciego stopnia, to już ta delta w tym momencie nie zadziała. Zrobimy sobie szybki przegląd metod rozwiązywania równań wielomianowych, czyli trzeciego stopnia. Pierwsza metoda, najbardziej znana, to metoda grupowania wyrazów. Metoda grupowania wyrazów. Czy będzie tutaj skuteczna? No niestety nie, bo metoda ta zadziałałaby tutaj tak na szybko, gdyby było parzysta liczba elementów i by się dało to pogrupować. No tu jest nieparzysta liczba elementów, więc niestety ta metoda nie zadziała. Czy gdzieś tu są ukryte wzory skróconego mnożenia? Czyli dalej, wzory skróconego mnożenia. Są gdzieś tutaj wzory? No ja nie widzę, więc niestety wzorami tutaj się też tak na szybko nie da. Trzecia metoda, czy da się coś wyłączyć przed nawias? Czyli wyłączanie wspólnego czynnika przed nawias. Czy da się jakąś liczbę wspólną? No nie. Czy da się jakiś x? No przy dwunastce nie ma x, więc niestety nie da się. Kolejna metoda. Wyłączanie wspólnego czy podstawianie. Czy da się tutaj coś zrobić metodą podstawiania? No też tutaj metoda podstawiania nie zadziała, więc przechodzimy do kolejnej metody, czyli szukanie całkowitych rozwiązań. Szukanie całkowitych rozwiązań i właśnie w tą metodę tutaj wejdziemy. Ta metoda tutaj będzie skuteczna. A na czym ona polega? Na tym, że wypiszemy sobie dzielniki wyrazu wolnego, oczywiście całkowite dzielniki, no będziemy szukać całkowitych rozwiązań, czyli wypisujemy dzielniki wyrazu wolnego.
Jakie to będą liczby? Czyli takie liczby, przez które dwanaście się dzieli. Będziemy wypisywać całkowite, czyli dodatnie i ujemne. No najmniejszą liczbą, przez którą dwanaście się dzieli, to jest jeden, czyli plus minus jeden, później plus minus dwa, plus minus trzy, plus minus cztery, plus minus sześć i plus minus dwanaście. Przez te liczby dzieli się dwanaście. No i poszukamy całkowitego rozwiązania, czyli obliczymy sobie wartość naszego wielomianu w jedynce, bo zazwyczaj zaczynamy od tej najmniejszej liczby, czyli w miejsce x nasze równanie podstawiamy jeden. Więc będziemy mieć minus jeden do potęgi trzeciej, dodać trzynaście razy jeden, odjąć dwanaście równa się minus jeden do trzeciej, no minus nie ma wpływu tutaj, jeden do potęgi trzeciej to jest jeden, dalej trzynaście razy jeden to jest trzynaście, minus dwanaście, minus jeden plus trzynaście to jest dwanaście, minus dwanaście równa się zero. No i o to chodziło, szukaliśmy tego właśnie zera, bo gdy, gdy w od jeden równa się zero, to jeden jest rozwiązaniem naszego równania. Rozwiązaniem równania i to jest, i x jest równe jeden, to jest pierwsze rozwiązanie. Wówczas możemy nasz wielomian podzielić na przykład schematem Hornera i też tak zrobimy. Zatem, zatem dzielimy. Zatem dzielimy schematem Hornera. Jak się dzieli schematem Hornera? Rysuje się tabeleczkę. Tak. No i wpisujemy tutaj współczynniki z naszego równania. Jak te współczynniki będziemy wpisywać? Przy x do potęgi trzeciej jest minus jeden, więc wpisujemy minus jeden.
Kolejną tutaj, kolejnym x-em tutaj niewidocznym w naszym równaniu to jest x do potęgi drugiej, ale że ponieważ tego nie ma, to w takim razie współczynnik przy x do drugiej to zero, czyli wpisujemy zero. Kolejny współczynnik przy x to jest trzynaście, no i na koniec wpisujemy wyraz wolny razem ze znakiem, czyli minus dwanaście. Ponieważ naszym pierwszym rozwiązaniem równania jest x równa się jeden, czyli tą jedynkę wpisujemy tutaj. Ta jedynka to jest to nasze pierwsze rozwiązanie. Dalej co? Dalej przepisujemy to minus jeden, które tutaj widzimy, czyli przepisujemy bez zmian, a teraz już będziemy wykonywać działania. Jak te działania się wykonuje? Czyli minus jeden razy jeden, minus jeden razy jeden i dodajemy to zero. Minus jeden razy jeden to jest minus jeden, dodać zero to jest minus jeden i to wpisujemy. Dalej powtarzamy tą czynność, czyli minus jeden razy jeden plus trzynaście. Minus jeden razy jeden plus trzynaście, czyli minus jeden plus trzynaście to jest dwanaście. No i znowu ta sama czynność, czyli dwanaście razy jeden, dwanaście razy jeden minus dwanaście, czyli dwanaście odjąć dwanaście to jest zero i to zero, które nam tu wyszło, jest tym samym zerem, bo to jest reszta z dzielenia, a reszta z dzielenia powinna być zero, bo nasz wielomian dzieli się przez wskazany wcześniej dwumian. Więc tak, ponieważ równanie mieliśmy stopnia trzeciego, to zeszło ono nam o jeden stopień niżej, czyli otrzymamy współczynniki przy x do potęgi drugiej, przy x i tu jest w, w, czyli wyraz wolny. Ponieważ te cyfry tutaj, te liczby są współczynnikami, więc będzie tak, minus jeden x do potęgi drugiej, minus jeden x i plus dwanaście równa się zero. Dostaliśmy równanie kwadratowe. A jak równanie kwadratowe stopnia drugiego, to do tego równania rozwiązania używamy oczywiście delty. Więc wypisujemy sobie współczynniki. Współczynniki tutaj akurat są powyżej, ale jeszcze raz je tutaj wypiszę, czyli A to minus jeden, B to minus jeden i C to dwanaście. I rozwiązujemy za pomocą delty. Przypominam wzór b kwadrat minus cztery a c. No i obliczamy deltę. B to jest minus jeden do potęgi drugiej, minus cztery razy minus jeden razy dwanaście, czyli jeden dodać, bo minus razy minus daje plus, cztery razy dwanaście, czterdzieści osiem. Gdy dodamy, to jest czterdzieści dziewięć, delta wyszła większa od zera, czyli mamy dwa rozwiązania. Od razu obliczymy sobie pierwiastek z delty, czyli pierwiastek z czterdziestu dziewięciu to jest siedem i obliczamy x jeden i x dwa ze znanych wzorów na x jeden i x dwa. Od razu wzory sobie zapiszemy, minus b minus pierwiastek z delty przez dwa a i drugi taki sam, ale z plusem przez dwa a. Podstawiamy i obliczamy. Minus b, czyli będzie tak minus minus jeden minus pierwiastek z delty to siedem przez dwa razy a, czyli minus jeden. Te dwa minusy dają nam plus, czyli jeden minus siedem przez minus dwa, czyli minus sześć podzielone przez minus dwa to trzy. I tutaj tak samo, czy podobnie minus minus jeden, ale plus siedem, dwa razy minus jeden równa się jeden dodać siedem podzielone przez minus dwa, czyli osiem przez minus dwa to minus cztery. No i podajemy odpowiedź do naszego zadania. Mieliśmy rozwiązać równanie i podajemy od najmniejszego, czyli najmniejszym rozwiązaniem to jest minus cztery. Później nie zapominamy, że rozwiązanie to jest nasze pierwsze x jest równe jeden i na koniec x jest równe trzy. No i rozwiązaliśmy równanie wielomianowe metodą szukania rozwiązań całkowitych. No i tutaj komplet rozwiązania za trzy punkty.